Co się dzieje temu biednemu? Bie, ja. Nie wiedziałem, zaraz to się stanie. Och. Ja. No i teraz z Garcello manianę popełnił. Było palić? No ale dobra. Nie wiem, co oni mówią, ale wydaje mi się, że to jest miła postać. No, wydaje mi się tak. Na pewno jest miła, chyba. Bo nas nie zabija. <laughs> Nie chce nas gonić i zabijać, jak to prawie, wszyst- prawie wszystkie inne mody. Gdzie postacie chcą nas od razu zabić. Dobra, lecimy. Trzecia piosenka. Oh. Ja wam tu sobie wam po kolei już nagrywam filmy. Ja. Ja wam tu po kolei nagrywam filmy i szykuję, żeby potem nie musieć, nie musieć nagrywać. A jak już będę miał wszystkie przyszykowane, nie będę musiał nagrywać i sobie będę tak wrzucał po kolei. Wy nie wiecie, co ja robię. Ja tak jak fa, fa, ruszam się tak. Wow. A jak nie śpią, tak się dziwnie ruszam. Ale muszę trochę u, u, uważać. O, o, um, bo nie mogę misować. U, A, O, A, U, A, A, O, A, U, A, U, A, U, A, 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 U, A, U, A, U, A, U, A, U, A, ja, no i zniknęło. A, I, U, A, U, U, A, U, A, I, U, A, Bum, ba, bum, ba, bum, bi, bo, ba, bu. A, ba, bi, ba, bi, ba, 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 bu, ba, bi, bu, ba, bi, ba, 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 ba.
Take bars
Jo, ale fajna animacja. Ale chyba we Freddy była fajniejsza. No, we Freddy. Ja! Dlaczego nie misuję na tych innych modach? Wow. Na przykład na takiej cicze, trzeciej piosence, tu bo już mam przyszykowany odcinek.
Już nagrany. A, zróbmy se czwartą, co? Róbmy se czwartą. Mam. Ale się uśmiechnięty zrobił. Co to będzie? To jest czwarta piosenka. To będzie jakaś pożegnalna, czy co? To będzie jakaś pożegnalna, bo duchy rano znikają, tak? No, głupi nie jestem, żeby tego nie widzieć. Żeby tego nie wiedzieć. Mm, Avoid. Going to Nic, ale... Dobra, lecimy. Two, one, go! Nie, to jest jakaś pożegnalna. A, U, A, I, A, E, A, I, U, A. Ja! Ale smutny jest ten mod. A, I, U, A, I, A. Ja! To jest no chyba naprawdę chyba pierwsza, którą widziałem, nie, osoba, która nie chce nas zabić. A, U, A, U, A, U, A, A. U, A, I, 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 A, U, A, A. Ja, piękny mod, papa.